Witajcie kochani. Siedzę właśnie przy komputerku. Postanowiłem, że zajmę się czymś, jakimś filmem. Jestem nadal sam. Dzisiaj mamy dwudziestego września i powiem, że szukam plików, które jeszcze nie wykorzystałem do filmów i znalazłem takie pliki, co sfilmowałem to dwa miesiące temu albo trzy miesiące nawet. Okazało się, chodzi o rolety u dzieci w pokoju. Nie wiem, jak to wyrazić, ale żona poszła do sklepu w sobotę dwudziestego piątego maja. Nawet nie wiedziałem, że idzie. Kupiła rolety. Jak ja byłem w przyczepie akurat, w Olzie. I przyszłem i Michał mówi, że ta duża roleta się nie chce utrzymać. No to wziąłem to, poprawiłem. Ale najdziwniejsze jest to, że w sobotę kupiła, żeby upiększać niby mieszkanie, a w poniedziałek wyprowadziła się razem z dziećmi. Straszne, dziwne. Ale na tym na razie kończę i pokażę Wam te pliki, co i jak zrobiłem. Tak, dzisiaj się biorę za naprawę rolet u dzieci w pokoju. Tak, przede mną naprawa tej rolety. Tą dużą tak samo musiałem, tą dużą roletę tak samo poprawiałem. Musiałem poprzykręcać na śrubki, bo taki montaż na te przylepce to jest nic nie warty. Przewiercę, przykręcę. Kiedyś. I tak mam już to okno naprawione.
Jak Krzysiu powróci do domu, to będzie mógł sobie przysłaniać albo odsłaniać. Prawda, Kicia? <laughs> Wiem, ty byś się już bawiła z Krzysiem, ty jesteś szalona. No ty nie będziesz rolety <laughs> trzymała. Szaleje. Kici, kici. Kici, kici, kicia. <laughs> No dobra, kończymy. Będziesz się bawić, jak Krzysiu będzie już z nami. Tak? Tak. Tak, tutaj były takie piękne, pomarańczowe rolety. Nie wiem, po co była ta zmiana. Rolety trzeba umieć założyć, no. Ale poprawiłem wszystko, poprzykręcałem i trzymają się już na stałe. Kochani, robotę mam skończoną. Jest czerwiec, fajna pogoda. Szkoda mi tylko, że nie ma Krzysia, bo przecież pół dnia byśmy byli i bawili się na dworze, na placu, ewentualnie na siłowni. No ale myślę, że to jakoś się rozwiąże i zobaczymy, ile będę czekał na to, żeby zobaczyć moje dzieci i żyć razem z nimi. Pozdrawiam Was. Dziękuję, że mnie wspieracie, że oglądacie. Jest to ważne, bardzo mi to pomaga. I jeszcze raz dziękuję. Trzymajcie się.